Zapraszam na handlowy serwer Discord, link w opisie. Witam was bardzo serdecznie w tym pięknym, piątkowym dniu. Naprawdę niezmiernie się cieszę, że wbiliście. Wbiliście na moim kanale 2000 subskrypcji, naprawdę to jest niesamowite. Jak w miarę szybko udało wam się to zrobić, naprawdę dziękuję wam za to, naprawdę niezmiernie. Będę się starał, żeby odcinki były jeszcze lepszych jakości. I od razu zapowiadam Q&A, które pojawi się w weekend albo w przyszłym tygodniu, także jeśli masz jeszcze jakieś pytania do mnie, to pisz w komentarzu. Ja przechodzę do materiału, w którym pokażę wam mój traf za ważne mecze, czyli wymienną ikonę, za chwilę zobaczycie kogo, nagrody za FUT Champions oraz paczki 84+. Zostaw suba oraz łapkę w górę, a ja zapraszam do oglądania. Najpierw zacznijmy może od tych paczek 84+ razy 5, które są w SBC jeszcze ciągle. Trzy takie zrobiłem, także zobaczymy. Mamy Informa, może Salah, no nie jest to Egipt, Niemcy, nie mam pojęcia, kim ty jesteś. Gerhard, ty? No taki sobie traf Nkunku jeszcze, no taka sobie paczka, szczerze mówiąc, może druga będzie lepsza. Zobaczmy zresztą, od razu otwieram. No niestety jest to tylko złota karta i jest to Niemiec, bramkarz, może Neuer? Nie, najgorszy bramkarz Trapp. Najgorszy, jeśli chodzi o bramkarzy niemieckich na walkoucie. No jest jeszcze Pogba, więc taka sobie ta paczka, ale ostatnia. Może się uda jeszcze jakiegoś FUT Fantasy trafić. No może za FUT Champions jeszcze wpadnie wymienny, jakiś fajny. No zobaczymy zresztą, bo dzisiaj już nowa drużyna wychodzi. Tutaj mamy Salaha, chociaż nie. Jest to ten bramkarz 8-5, więc na razie lipnie. No może w środku ktoś. No dobra, jest Trimmel. Chciałem tego FUT Fantasy mam. Szkoda, że duplikat. Paczka za jeden z segmentów za ważny mecz. Mamy ikonę.
Oh my God!
No niestety jest to Meksyk i jest to tylko Mit Hernandez. Karta kosztuje 70 tysięcy, no na Quixel ją dałem, więc 66 mniej więcej. Ale i tak, ikona to ikona, nie mam na co narzekać, bo jestem zarobiony dzięki tym ważnym meczom, więc zbieram jeszcze na All Overeina. Siemka, to ja z montażu, no jak się okazało, nie dozbieram do tego All Overeina. Zobaczycie dlaczego, no wyjebałem wszystko na paczki, tyle wam powiem. Ja już jestem po FUT Champions, niestety po fatalnym FUT Champions, naprawdę nie wiem, co się stało, ale jestem tak przybity, 9 minut tylko zrobiłem, to jest najgorsze FUT Champions od wielu miesięcy na moim koncie głównym. Nie wiem, co się stało, naprawdę zacząłem trafiać na jakichś typów, co grałem na czas od 45 minuty i tak psycha siadła, no ale dobra, nie będę się tłumaczył, no niestety jest mi bardzo smutno z tej okazji, no ale co poradzić, tylko 3 player piki, więc wybaczcie, no. Niestety, no, czasem tak się zdarza, no, nic na to już nie poradzę, więc zobaczmy, co się uda trafić już. Postaram się nie smucić tym faktem, no ale na razie piki typowe, czyli nic totalnie, no może paczki chociaż oddadzą. Zobaczmy te paczki, no są ekrany Francja, napastnik może nie, Pogba 8-5, Może za te 9 minut odda. Paczka z trzema ifami. No dobra, może coś Salah? Nie. 8-4 karta. No wszystko raczej na Quixel pójdzie. Paczka za 100 koła, zobaczmy. Może się uda FUT Fantasy jeszcze. No nie, tylko ekrany. Hiszpania, LP 8-4. Dobra, to już po nagraniu praktycznie wszystkiego wrzucam wam Player Picks Hero, bo wyszło to o 19, więc dużo na to wydałem, ale no robię to dla was. Mam nadzieję, że docenicie to łapką w górę. Dobra, chyba ze 120 koła na to wydałem i oczywiście klasycznie wrzucę sobie tutaj Wojtusia naszego kochanego. Ok, jest Wojtuś. I dobra, to jest jeden z pięciu, więc daję już sobie Wojtusia. Wyłączam monitor. Dobra, pik już poszedł. Mam nadzieję, że będzie All Overrain albo jakiś Cap de Villa, bo sprzedałem Cole'a w wersji Toty Icon, żeby to zrobić. Bo sobie go kupiłem na FUT Champions. No zobaczmy, ile jest w ogóle kart World Cup, bo to jest ważne. Dwie karty World Cup tylko. Dobra, powoli. No nie wygląda to za dobrze. Nie wiem. Chociaż, kurde. Brolin, Smolarek, Marquez, Woller, Kochler. Chyba Smolarek. Zobaczę w ogóle, ile kosztuje. No nie wiem, szczerze mówiąc. A czy spoko Smolarek, ale czy do mojego składu? No raczej będzie na ławkę. Brolina nie chcę, dla mnie beznadziejny, mam go na bocznym koncie i też miałem tutaj. I zobaczę, ile Smolarek kosztuje w ogóle, tak z ciekawości. 450 koła. Ale czy to jest win? No nie wiem. Nie wiem, czy do mojego składu. Nie no, chyba git karta. Jakie on ma gwiazdki? 3 sztuczek, to może go przez 99 równowagi. No na pewno będzie testowany. Dajcie znać, co sądzicie o tym trafie. Dobra, wiecie co? Już mam to wszystko gdzieś i wydaję 350 koła na paczki za 50 koła. Tak, wiem, jestem głupi w ogóle, ale już, no nie wiem, po prostu tych końców trzymam te końce i trzymam w klubie i ciągle tylko maleją. Miałem 1 500 000 z trafienia Alvareza, teraz mam praktycznie, no nic, nie będę miał nic, no ale może zobaczymy, może jakaś karta FUT Fantasy wpadnie, to skipuję, bo to nawet nie ma co oglądać, jak nic nie ma w środku. Matip, no na razie jest, no 100 koła do tyłu. Trzecia taka paczka. Ekrany chociaż, Mbappe nie, może Cross, a czy Modric oczywiście, no nie jest to Modric.
Mamy informa, ale bez banerów, więc no nie ma tutaj opcji, że coś dobrego jest. Jeszcze tylko 3 takie paczki zostały. Ciągle tylko ekrany, max. Mason Mount 8-4, no nawet 86 żadnej nie dostałem na ten moment. Ostatnie dwie takie paczki, czy uratują, czy raczej nie. No myślę, że raczej nic tutaj nie trafię totalnie, ale obym się mylił. No jest walkoucik w końcu, Mbappe może, no nie, jest to Rodri. No i ostatnia. Głupotę zrobiłem totalną, ale no trudno mówi się. No i znowu tylko ekrany. Portugalia, prawa obrona, 83. A tu jeszcze na sam koniec pokażę wam mój traf za kwalifikację, za 8-2 bilans w kwalifikacjach. Mamy prawego skrzydłowego, Argentyńczyka oczywiście Leo Messi, GOAT wpada właśnie do mojego składu. No w sumie no, na listę transferową od razu, bo 70 koła tylko za niego dostanę, ale zawsze fajnie trafić Messiego, więc tym optymistycznym akcentem kończę ten materiał. Niezbyt pozytywny, ale dzięki za oglądanie. Do usłyszenia już prawdopodobnie w Q&A w weekend albo za tydzień. Cześć!